Taniec z gwiazdami w ostatnim czasie z każdym odcinkiem przykuwa uwagę coraz szerszego grona internautów. Komentują oni szczególnie występy Justyny Żyły, a także kontrowersyjne opinie w wykonaniu Ivony Pavlović. Próbują zrozumieć, dlaczego była względem celebrytki aż tak ostra. Mają zaskakujące wytłumaczenie dla sytuacji z pierwszego odcinka. Taniec z gwiazdami jest chyba najbardziej kontrowersyjnym programem, jaki transmitowany jest obecnie przez stację Polsat. Szczególnie silne emocje wzbudzają starcia pomiędzy jurorami a celebrytami, których ci pierwsi nie oszczędzają. Najbardziej poszkodowaną osobą tej edycji według internautów jest zdecydowanie Justyna Żyła. Uważają, że została zbyt brutalnie zaatakowana przez Ivonę Pavlović, a jej ocena była bardzo niesprawiedliwa. Internauci są wyraźnie oburzeni. Postanowili powiedzieć to, co myślą o jurorce. Taniec z gwiazdami w tym roku prowokuje internautów do gorzkich refleksji na temat jurorów. Na jednym z najbardziej popularnych portali rozrywkowych, który charakteryzuje się przede wszystkim olbrzymią aktywnością użytkowników, pojawił się wpis, który szczególnie mocno odbił się echem wśród internautów. Dotyczył on Ivony Pavlović, a także jej gorzkich komentarzy, które skierowała do Justyny Żyły zarówno w pierwszym, jak i w drugim odcinku programu. Część internautów nie dziwi się jej komentarzom, obiektywnie Żyła zatańczyła naprawdę kiepsko? Czy jednak na tyle źle, aby usłyszeć tak bolesne słowa? Internauci są w tej kwestii wyraźnie podzieleni. Niektórzy uważają, że prawdziwym powodem gorzkiej oceny jest tak naprawdę zazdrość, którą przejawia jurorka względem Justyny. Ivona Pavlović jest stara i nabotoksowana, a Justyna jest młoda i ładna, dlatego P. Pavlović zżera zazdrość, stąd też taka złość w stosunku do Justyny. Popek też nie umiał tańczyć, a wychwalała go ponad wszystko. Ot, i taka to różnica, czytamy w jednym z komentarzy. Inni uważają, że ocenia ona innych uczestników przez pryzmat swoich nieprzyjemnych doświadczeń, które w ostatnim czasie towarzyszą jej życiu.
To właśnie dlatego Justyna została oceniona niesprawiedliwie w programie Taniec z gwiazdami. Kiedyś była inna, surowa, ale sprawiedliwa. W tej edycji to nie ta sama Pavlović. Zieje jadem i nienawiścią? To nie ma nic wspólnego z fachową oceną. Wygląda to tak, jakby za swoje niepowodzenia osobiste chciała zemścić się na innych i podnieść swoje ego. Stwierdza użytkowniczka Facebooka. Czy Ivona Pavlović weźmie sobie do serca opinię użytkowników i zmieni nastawienie względem celebrytki? To okaże się już w kolejnych odcinkach programu.